Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rytmoteki. Dzisiaj będziemy robić muzyczne, szeleszczące i wydające dźwięki bransoletki. Także zapraszam. Do zrobienia naszych rytmicznych, muzycznych bransoletek będziemy potrzebować kilku rzeczy, które na pewno znajdziecie w domu. Potrzebujemy nożyczek, taśmy klejącej, 8 plastikowych nakrętek, w tym 4 przedziurawione, na przykład śrubokrętem. Poproście rodziców o pomoc. Potrzebujemy również bawełnianego sznurka oraz kilka grubszych ziarenek. Ja mam ciecierzycę, ale może być to fasola lub groch. Ostatnim niezbędnym elementem będzie na przykład gumka do włosów, która będzie podstawą bransoletki. Jak będzie wyglądać nasza bransoletka? Jedną całą plastikową nakrętkę będziemy łączyć z tą przedziurawioną. W ten sposób. Do środka musimy wrzucić jedno ziarenko, w moim przypadku ciecierzycy. Zanim to skleimy ze sobą, musimy jeszcze w tą małą dziureczkę przełożyć sznurek. Kawałek już odcięty przeze mnie, niewielki kawałek sznurka, spróbuję przełożyć przez tą dziurkę w nakrętce. Ok. I kończę takim supełkiem, tak żeby nam ten sznurek nie odleciał. Teraz sklejam to wszystko taśmą. W środku oczywiście znajduje się nasze ziarenko. Ok. Możecie to zrobić troszkę ładniej albo użyć przezroczystej taśmy, żeby było widać kolor nakrętki. I tak zrobię ze wszystkimi nakrętkami. Potem tym sznurkiem przyczepię do mojej gumki do włosów i będzie bransoletka. To teraz do dzieła, zróbmy bransoletkę.
Moja bransoletka już gotowa. Zamieniłam jednak taśmę tą żółtą, nieprzezroczystą na tą przezroczystą, bo teraz fajnie wyglądają te wszystkie nakrętki, są w jednym kolorze, ale kolorowe, każda w innym kolorze też będzie fajnie wyglądać. I posłuchajcie, jaki efekt dają. Fajnie o siebie stukają, dodatkowo jeszcze schowane tam ziarenko dodaje barwy naszemu instrumentowi. No i co teraz zrobimy z tymi naszymi bransoletkami? Oczywiście użyjemy do naszej muzyki. Dzisiaj przygotowałam zagadnienia muzyczne związane z elementami dzieła muzycznego. Jest ich kilka, a dzisiaj zajmiemy się trzema elementami, które składają się na dzieło muzyczne. Zaczniemy od dynamiki. Dynamika to w muzyce siła dźwięku, mówiąc bardzo prostym językiem. Oczywiście mamy mnóstwo terminów, jeśli chodzi o natężenie dźwięku, o dynamikę w muzyce, ale my użyjemy sobie dwóch najbardziej podstawowych i będziemy uczyć się je rozróżniać. Mówiąc o natężeniu i sile dźwięku, chciałabym porozmawiać z Wami o dwóch takich najważniejszych terminach w muzyce, czyli o dźwięku cichym i dźwięku głośnym, o natężeniu w stronę delikatności i w stronę naprawdę dużej mocy dźwięku. Będziemy sobie rozróżniać cicho i głośno. Włączę zaraz muzykę i w momencie, gdy usłyszycie, że natężenie dźwięku się zwiększa, że jest naprawdę głośno, wtedy używamy naszych bransoletek i tym sposobem będziemy rozróżniać cichy i głośny dźwięk. Do dzieła! Ok, zaczynamy. Bransoletki na ręce i pamiętajcie, gdy słyszymy, że muzyka jest stosunkowo cicho, wtedy milczymy, a gdy muzyka zaczyna się zdecydowanie podgłaśniać i jest głośno, to wtedy trzęsiemy naszymi bransoletkami. Gotowi? Słuchamy.
Okej. Jeszcze. Cicho. Cicho. Głośno, tak. Jeszcze. Nic się nie zmieniło, jest głośno. Okej, cicho. Myślę, że teraz bez mojej pomocy będziecie potrafili rozróżnić, gdzie jest grane cicho, a gdzie głośno. Spróbujcie sami. Muzyka, start. Okej. Teraz chciałabym, żebyśmy płynnym ruchem przeskoczyli do kolejnego muzycznego zagadnienia. Tym razem będzie to harmonika. Harmonika to bardzo rozbudowane muzyczne pojęcie, ale ja chciałabym, żebyśmy w tym zagadnieniu zwrócili uwagę na dwie rzeczy. Ponieważ melodię, a także muzykę można tworzyć na różne sposoby i są dwa sposoby, które mieszczą się w terminie harmonika. Muzyką może być melodia jednogłosowa, czyli prosta melodia, na którą składa się rozłożone w czasie dźwięki tworzące melodię. Są to pojedynczo grane dźwięki, dlatego jest to melodia jednogłosowa. Drugą przeciwstawną formą jest granie Harmoniczne, czyli wiele dźwięków naraz, co tworzy harmonię, bo dźwięki ze sobą współgrają. I na pewno rozróżnicie, gdzie jest linia melodyczna grana jednym głosem, a gdzie jest natężenie i zgromadzenie się wielu dźwięków w jednym czasie. Dlatego teraz będziemy rozróżniać te dwie rzeczy: jednogłosowość i wielogłosowość. Chciałabym, żebyśmy na wielogłosowość potrząsali naszymi bransoletkami. Jesteście gotowi? To spróbujemy. To jest zdecydowanie melodia jednogłosowa. O, tu jest zmiana. Słyszycie to? Tu jest dużo dźwięków naraz. Znowu wracamy do melodii jednogłosowej. O, i już jest zmiana. Tak, dalej. Tu już znowu jednogłosowa melodia. Okej. Myślę, że teraz już rozróżniacie. Melodia jednogłosowa jest bardzo prosta i to w wielogłosie się dużo dzieje, więc od razu widać tą różnicę. Teraz spróbujcie sami. Włączam Wam muzykę, a Wy oczywiście odzywacie się swoimi bransoletkami na wielogłos. Został nam ostatni, trzeci termin muzyczny w dzisiejszym odcinku. Jest nim wysokość dźwięku. Oczywiście mamy mnóstwo instrumentów, całą gamę instrumentów muzycznych, które mają różną specyfikację, różne cechy charakterystyczne. Chciałabym, żebyśmy teraz rozróżnili sobie wysokie dźwięki i te niskie. Mamy instrumenty, których właśnie cechą charakterystyczną jest granie bardzo niskich albo bardzo wysokich dźwięków. Do instrumentów, które grają bardzo nisko, zaliczają się na przykład basy, gitary basowe i kontrabasy. Te instrumenty mają niskie brzmienie i jest to ich cecha charakterystyczna. Natomiast wysokie dźwięki najlepiej wydają skrzypce. Skrzypce są instrumentami, które grają dźwięki bardzo wysokie i jest to ich cecha charakterystyczna. Chciałabym teraz, żebyśmy właśnie rozróżnili sobie niskie dźwięki i wysokie. I oczywiście użyjemy do tego bransoletek. Bransoletki będą się odzywały wtedy, kiedy usłyszymy wysoki dźwięk, wysokie dźwięki. Gotowi? Słyszycie? To na pewno nie są skrzypce. To jest bas. A tu już mamy skrzypce. Znowu niskie dźwięki. A tu już jest wysoko. Tak. Tak. To jest zdecydowanie bas. Dalej słyszymy bas. Okej. Myślę, że już teraz dokładnie wiecie, które to są niskie dźwięki, a które wysokie. Odzywamy się na wysokie dźwięki, czyli potrząsamy naszą bransoletką. Teraz pora na Was, już bez podpowiadania. Spróbujcie sami.
Na dzisiaj już tyle. Mam nadzieję, że podobały Wam się dzisiejsze zajęcia i podobają Wam się bransoletki. Ja myślę, że to jest świetna zabawa i pretekst do tego, żeby nauczyć się terminów muzycznych. Dobrej zabawy i miłego tygodnia życzę.